Witam i to jest kolejna rzecz, którą chciałem wam pokazać. To jest skrzynia pryzmatu. Naprawdę, ja nie mam zielonego pojęcia, co tu się dzieje, bo wy sobie pewnie na to patrzycie i mówicie tak: o, tu się niemal nic nie wydarzyło. No w zasadzie mamy powrót do tego, co było. Chuja, kurwa, nie powrót do tego, co było. To nawet, nawet w sensie mnie nie wkurwiej, żeby powiedzieć, że jest powrót do czegokolwiek. Tu nie ma w ogóle mowy o żadnym powrocie, tu nie ma w ogóle żadnego... Tu, tu, tu w ogóle jakby nic nie jest takie samo. Dobra, zobacz to, to jest w ogóle ten y, float, nie widzisz. I tu rzeczywiście, no ta wartość, która jest aktualnie, można byłoby powiedzieć, że o, kiedyś była całkiem podobna, nie? I w ogóle, a to jest kim chcesz, chcesz, to se wejdź i se sprzedaj, a to jest małpa, chcesz to se potraduj itemami, nie wiem, zrób se coś, jak ci się podoba, jak ci się nie podoba, to se nie rób, dobra? Dobra, ale mam prizm, jo pierdolę, ile prizm, ile danger zone'ów, kurwa, ile tych, jo pierdziele, ale pieniędzy, pan, z milion złotych chyba, co? No dosłownie. W ogóle są jakieś danger zony? Nie ma. Nie, nigdy nie będzie. Dobra, nieważne. W każdym razie, zobacz to, zobacz to. Zobacz, jak to jebnie, kurwa, teraz. Pyk, kurwa. Widzisz to? Jak to pierdolnęło? Boże święty, jest Jupin. Normalnie na Jupinie, kurwa, dzieją się takie rzeczy aktualnie. Nie mam zielonego pojęcia, mm, co tu się odpierdala. Ale to jest posrane, autentycznie. I to się dzieje i na Prizmie jeden, i na Prizmie dwa, i się dzieje w ogóle jak przed chwilą, dosłownie przed chwilą, przed sekundą, nie wiem, może, nie no, może przesada, może trzydzieści minut temu, skrzynia Huntsman, którą, ale która, którą absolutnie miałem w dupie, w sensie skrzynia, którą absolutnie w ogóle traktuję jako skrzynię, którą mam dla beki. Miałem ją wystawioną za śmieszne jakieś sto piętnaście procent buffa na floacie. Co się stało? Sprzedała się, kurwa. To jest to. Nie, nie wiem, ile ona aktualnie kosztuje. Ile kosztuje aktualnie Huntsman Case? Ile ona aktualnie kosztuje? Dosłownie, kurwa. No przecież to jest popierdolone. No, czy wy widzicie ten przelicznik, który tu jest? Co to jest w ogóle? Co to jest, kurwa, za przelicznik? Co tu się odpierdala? Czy to jest dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt osiem procent? Jeżeli by kupić na takim e, buyorderze? I pewnie to jeszcze się da, kurwa, zrobić, nie? W sensie to jest pojebane, co aktualnie można robić na tym rynku. Ja nie wiem, czy to jest jakaś górka, która się za chwilę spierdoli, czy o co chodzi, ale tego się nie da opisać w normalnych, cenzuralnych, mieszczących się w jakichś ramach przyzwoitości społecznej słowach. Co tu się w ogóle dzieje? Naprawdę, ja nie mam zielonego pojęcia. I teraz tak, yy, rzecz, która mnie niesamowicie intryguje, to jest na przykład to, co dzieje się na skrzyni Snakebite. Dlatego, bo ona jest, można byłoby powiedzieć, dużo mniej mm, taka uga-buga, uga-buga od całej reszty. I tak się na niej dzieje, i tak się dzieją rzeczy na niej. Na Steamie nic. Ale ja się naprawdę nie mogę doczekać, kiedy to, do, to będzie jakaś relokacja na przykład do skrzyni Fracture, albo kiedy będzie jakaś relokacja do skrzyni Kilowatt. Bo jeżeli tu się zaczną dziać rzeczy, to tu są dopiero, kurwa, perełki do ustrzelenia. W sensie, jest, jeżeli autentycznie tu zacznie się coś dziać, jeżeli to tu przyjdzie ten ruch, to on będzie już popierdolony wtedy. No bo zobaczcie, ile nam brakuje do górek tych skrzynek, albo do jakiegoś takiego momentu, w którym już przed chwilą byliśmy. No to jest dwukrotność. I czy te skrzynki mają szansę zrobić w te okolice dwukrotności? Aktualnie? W momencie, kiedy cały rynek skrzynek aktualnie zrobił tę dwukrotność i wszystkie skrzynki, które są z pula, nie zrobiły, poza tą jedną, jedyną skrzynią Dreams and Nightmares, która de facto pobija, znaczy ona nie, ona jest daleko od jakichś swoich rekordów, ale pobija te swoje przeszłe wyniki z dosyć dużą łatwością, nie? Aktualnie Dreamsy, przecież to też jest jakby, jakby to nie było, item, który jest stworzony do niesamowitego flipowania. Boże święty, ten item aktualnie na Steamowe w przeliczeniu kosztuje około dziesięć złotych. Tak plus minus, no tyle kosztuje, to jest dziesięć złotych na Steamie. No to, to też jest jakby item, który jest stworzony pod fliperkę. Aktualnie to są itemy stworzone pod fliperkę. Ktoś siedzi sobie na Steamie, kupuje sobie, nie wiem, ma powiedzmy tysiąc Dreamsów, kupuje, znaczy sprzedaje je na floacie, odkupuje je na Steamie, zarabia dwa tysiące złotych. To jest popierdolone. Jakby dosłownie to są te możliwości, które aktualnie daje Steam. To jest... Weźcie sobie nawet o tym pomyślcie w ten sposób. Masz itemy warte osiem tysięcy i one ci mogą robić dwadzieścia pięć procent tylko i wyłącznie dlatego, bo je sprzedasz i odkupisz jeszcze raz. To jest, to jest pojebane. To jest pojebane. Autentycznie to jest popierdolone. I to są rzeczy, na które dzisiaj pozwala Steam. Jakby jakie możliwości aktualnie daje skrzynia załamania? Nawet głupia skrzynia załamania. jeden dwadzieścia trzy zero dziewięćdziesiąt pięć. Ile to jest zero dziewięćdziesiąt pięć? zero dziewięćdziesiąt pięć w przeliczeniu na Steamowe to jest złoty. Hmm, chyba mogę, mogę powiedzieć, że złoty pięćdziesiąt, nie? To nie będzie wcale przeinaczenie. To jest złoty pięćdziesiąt. Co to są w ogóle za chore wartości? Jakby, co, co to są w ogóle za chore kurwa rzeczy? Ile aktualnie kosztuje Recoil? Aktualnie Recoil na Buy Now, na floacie, będzie kosztował osiemdziesiąt groszy. Nie wiem, czy Recoila nie można dorwać za dziewięćdziesiąt cztery grosze w momencie, kiedy się go chce kupować. To są kolejne pojebane rzeczy, tylko Recoil najmniej, bo tam największy się podatek płaci na floacie. To trzeba przyznać. Ja już nie mówię o tym, co wywaliło, co nie wywaliło, no nie, że e, dalej macie na przykład, znaczy to, to jakby Wildfire Case, nie wiem, ile on aktualnie kosztuje. Ja już nawet nie mówię o tym, że Wildfire Case aktualnie kosztuje dziewiętnaście złotych, przed chwilą kosztował siedemnaście złotych, w ogóle on chyba miał korektę, która... Mm, Swoją drogą korektę, która się, no właśnie, to jest to, że on kosztował dwadzieścia pięć złotych, potem się zjebał na dwadzieścia złotych, aktualnie się ustosunkował na cenie, która jest całkowicie nieadekwatna do jego ceny na flocie. Jeżeli ktoś ją ma, masz tę skrzynkę, wystarczy, że ją tam kurwa sprzedasz. Wystarczy, że ją sprzedasz tam i ją odkupisz. I to jest to. To jest popierdolone aktualnie. Dla wszystkich ludzi, którzy holdują skrzynki, to jest taka kurwa, nie wiem, Wildfire, ile ty aktualnie kosztujesz? Na małpie. Czy istnieje w ogóle skrzynia Wildfire na małpie? Oczywiście, że istnieje i oczywiście, że jest za darmo. No bo jakby inaczej. Musi być za darmo. I ja nie wiem, ile jest takich rzeczy aktualnie dostępnych na tym rynku. Ile jest pierdolonych abuzów. Bo to zawsze są abuzy. Wystarczy według mnie wpisać case. Po prostu. Wystarczy wpisać case, przejrzeć trzy albo dwie strony i już będziesz widział, ile ci pieniędzy leży za darmo na- w tym C S-ie. Ja nie wiem, ja nie wiem, w jaki sposób bezemocjonalnie można opisywać takie, takie głupoty. W sensie, w jaki sposób ja mogę odciąć swoje emocje od tego, co właśnie widzę na swoje oczy. Ja dosłownie wpisuję, to jest kurwa kolejne pojebaństwo. Kurwa mać, skrzynia Clutch kosztuje trzy pięćdziesiąt aktualnie. Clutch case, ja nie wiem, czy on nie kosztuje trzy złotych kurwa na tym flocie. Nie, spadł. W piku chyba kosztował tyle, albo nie wiem, ile kosztował, ale a tutaj, tutaj akurat rzeczywiście można się pokusić o to, że ta wartość jest w miarę wyważona i dwa rynki reprezentują plus minus te samo. Nie wiem, czy, nie wiem, czy coś mi się pojebało. Ta, pojebało mi się. Normalnie mi się pojebało. Mm, jeszcze jedna skrzynka, która mnie ciekawi. No kurwa właśnie, dziewięćdziesiąt pięć. No to jest popierdolone, chwila. Gdzie jest Horizon Case? Horyz-, horyzontu. No właśnie, i to... A, tu był abuse, już go nie ma. Został załatany. Chyba że rynek wytworzył drugi. To nie wiem. Horizon Case. Nie dziwię się, że ludzie napierdalali. No, no już nie ma tego abusa. A był, był. W momencie jak tutaj były buy ordery, to się dało za sześć sześćdziesiąt przypierdolić buy order w pewnym momencie i on wchodził normalnie. On normalnie się kupował. Jak za sześć sześćdziesiąt się przyjebało wczesny buy order, to normalnie on siadał. Widzę, że wyrównał się rynek. Także tutaj akurat y, ten, nie ma tego abusa, który był. Dalej jest pojebany abuse na Pryzmatu. To jest popierdolony w ogóle abuse, który tu istnieje. Jak ktoś ma konto na Jupinie, to w ogóle jest prze, prze, no, przewielki. O, tak to nazwę. Y, Na skrzyni y, Huntsman jest dalej abuse. Na skrzyni Danger Zone jest dalej abuse. Tu w, w ogóle chyba jeszcze większy niż na Pryzmatu był. Ja nie wiem, Danger Zone w ogóle ma jakiś taki opóźniony zapłon, ale tak świetnie. Swoją drogą. No nie, trzy dziewięćdziesiąt. Było w pewnym momencie ponad cztery. Było, było w pewnym momencie cztery chyba dwadzieścia czy coś tego typu. No, ale też na Jupinie ja raczej operuję, więc tu też to było troszeczkę inaczej. I nie będę mówił, skrzynia Riptide swoją drogą była dzisiaj na Jupinie droższa niż Glove Case. Ja wiem, że to może być trochę dziwne z perspektywy obserwowania tych rynków, ale nie, tak było, naprawdę tak było. To jest popierdolone, te, te skrzynki się po prostu gonią. I Glove Case codziennie, codziennie pokazuje mi, że zrobienie dwadzieścia procent to jest kwestia tylko i wyłącznie zmienienia numerków. Obok tego Istnieje jeszcze skrzynia, kurwa, y, Vanguard, która jest po prostu, nie wiem, do pizdy, do wyjebania. Nie, nie, nie rozumiem, o co z nią chodzi. To jest kolejna skrzynka, której ja nie czaję. Dlatego, że na niej niemal nic się nie dzieje. W sensie, dosłownie ta skrzynka ma jeden pierdolony abuse po raz kolejny. Tak, ona jest do zabizowania, to widzicie zresztą. Jak ktoś ją ma, to proszę bardzo sobie korzystać z tego. Nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób na przykład wyceniają małpa. E, nie wycenia, na przykład, całkiem rozsądne. To jest jeden wielki abuse, który tutaj istnieje. Mm, ale swoją drogą to jest niesamowite, bo ja miałem po prostu wystawioną jedną skrzynkę Vanguard za jakąś pojebaną kwotę, ta skrzynka po prostu się sprzedała. To jest jakby, to jest dla mnie akurat niesamowite. Cały, całe wszystkie wydarzenia, które dzieją się aktualnie na skrzynkach, swoją drogą, jeszcze obok. Powiedzcie mi, co tu się odpierdala. Czemu ta skrzynka jest kurwa najtańsza od lutego? Czemu ta skrzynka jest najtańsza od lutego? Jaki na niej istnieje abuse? Nie patrzyłem. Przysięgam. Nie patrzyłem. No oczywiście, ale czy to jest taki jakiś pojebany? Nie. No jest abuse, ale czy pojebany? No nie, no. No nie, no, no nie taki duży. No jest, jest, widać, że jest. Ale to nie taki, to nie taki abuse. Jakiego bym nie brał. Ogólnie. Ale czemu ona jest tak tania? Jakby, to jest, to jest dla mnie pytanie. No i teraz tak, jak ktoś jest... Aha, no i tu jeszcze, no to no. Tej, tej nie można pominąć ogólnie. W tym całym piedes West Padole, kurwa. Nawet zrobiłem film specjalny o niej, no bo to, to dosłownie nadawa, to, to się nadaje dalej na no serial, kurwa, dokumentalny o tym, co się odpierdala na tej skrzynce. Dlaczego ta skrzynka kosztuje czterdzieści pięć złotych? Dlaczego, kurwa, ona kosztuje czterdzieści pięć złotych, gdy buy ordery są za pięćdziesiąt? To jest pojebane, to jest dosłownie popierdolone, no jakby ja nie mam innych słów, nie potrafię w-, bez przekleństw opisywać tych sytuacji, które tu mają miejsce. Bo co to znaczy, że coś kosztuje czterdzieści pięć złotych na Floacie, a pięćdziesiąt złotych na Steamie? No, nie trzeba być geniuszem, żeby umieć przenieść wartość czterdziestu pięciu złotych na siedemdziesiąt złotych na Steamie i sprzedać taki item. To naprawdę nie trzeba być geniuszem. Może mądrzejszym trzeba być, żeby umieć taką wartość przenieść na inną stronę i z tej innej strony dopiero tę wartość przenieść na Steama. To może trzeba być geniuszem, ale tu nie trzeba być geniuszem wcale. To jest powalone ogólnie. To jest, to jest posrane. To jest tak, jakbyś powie-, jakby ci ktoś powiedział: siema, odkupię za siedemdziesiąt pięć złotych twoje pięćdziesiąt złotych.
To jest kurwa, to się w mózgu nie mieści, co ja aktualnie widzę na tym rynku. Jedyne, co jest problemem, to to, że nawet kiedy mi osobiście na tym rynku pojawiają się pieniądze, to ja ich już nie mam. To jest największy kłopot. Nie nadążam po prostu z produkcją pieniędzy. Nie da się mieć kurwa tyle pieniędzy aktualnie na Steamie. Bo nawet jeżeli przyjdzie ci w ciągu jednego dnia tysiąc złotych, to mówisz: a, gu-, gu-, Guerrilla Warfare. Proszę bardzo, pyk, nie ma. A, zrobię sobie buy order na skrzynkę jakąś. A, nie ma. To jest najgorsze. To jest jedyny problem. Aktu-, aktualnie, żeby mieć osiem tysięcy złotych na Steamie, to się trzeba postarać. W chuj. To jest ciężkie. Samo w sobie. I ja ogólnie, gdybym miał powiedzieć, co należy aktualnie robić, gdybym miał jakkolwiek się postawiać, to bym powiedział tak. To, co należy, to liczyć i flipować. W sensie najlepiej, jeżeli masz te itemy już w tym momencie, a jeżeli ich nie masz, to grasz w ryzyko, nie? Jakby niestety, niestety grasz w hazard, który polega na tym, że albo te rzeczy się będą utrzymywały na tych cenach i nie wiem, w ciągu tygodnia zrobisz trzydzieści czy czterdzieści procent na tym, że weźmiesz i kupisz jakieś gówno i potem nagrasz śmieszny filmik na YouTube'a, że o kurwa, nie było mnie trzy dni, zarobiłem dziesięć koła. No nie? No albo cóż, wywali się, nie? No to w ten sposób. No i to chyba ostatnia rzecz, którą chciałem nagrać o tej całej sytuacji. Bo jeszcze, no, no więcej rzeczy jest, ale czy mi się chce o nich tak opowiadać? O tym, że na przykład Printstream Factory New zrobił dwadzieścia procent, albo na przykład mm, Vaporwave, Minimal Wear zrobił dodatkowe czternaście procent, po czym się wyjebał o trzy, czy tam o cztery. No, filmu mi się o tym nie chce robić. Tak powiem. No. Elo.